Mówimy o wiadukcie, który został wybudowany i najazd na wiadukt nazywa się przyczółkiem. Dokładnie w tym miejscu była leśni-, pobudowana leśniczówka. Na miejscu gajówki, która się rozsypała, bo w tysiąc osiemset dwudziestym roku była gajówka, więc drewniany budynek, no to pobudowano później nową, bardziej przestronną leśniczówkę i tam zamieszkiwał gajowy Garwoliński Antoni z rodziną. Rodzina jego się składała z dwojga dzieci, miał żonę i z rodzicami tam zamieszkiwał. W czasie wojny zgłosili się do niego Żydzi, żeby ich przechowywał. Tu były liczne kryjówki, ponieważ e, takie urządzenia forteczne wybudowane, różne jakieś bunkry, zresztą on miał do celów gospodarczych różne ziemlanki, jakieś tam schrony, no więc zgodził się, żeby tych Żydów przechowywać. Ale gdy Niemcy zaczęli coraz bardziej przykręcać śrubę, że tak powiem, i coraz bardziej karać za e, przechowywanie Żydów lub udzielanie im pomocy, e, taki przykład był, że e, zabili w rodzinie Szewczaków, tam zabili całą rodzinę za przechowywanie Żydów, więc on się wystraszył i kazał tym Żydom opuścić miejsce. Żydzi zostawili u niego w zastaw za wykonywaną usługę, że tak powiem, zostawili futra, jakieś tam może i pieniądze. No więc oni chcieli zwrotu przy rozliczeniu, ale on powiedział, że oni wykorzystali już wszystko, niech idą, jak to się mówi, i dadzą mu spokój. No i po prostu Żydzi poszli. Jak Żydzi poszli, oni poszli gdzieś tak w listopadzie. Przed samymi Bożymi, przed świętami Bożego Narodzenia gajowy Garwoliński postrzelił się fuzją w nogę. No rana jakaś może była mniej groźna, czy groźna, posz-, zabrano go do szpitala. I ci, którzy mieli złe zamiary, zorientowali się, że jego nie będzie w gajówce, że będzie, siły będą słabsze. E, wpadli do tej gajówki i zabili całą rodzinę. Jak również nie znaleziono tych futer, czyli oni wzięli te futra.
No więc chciałbym Państwu przekazać taką wiadomość, że no, przed samymi świętami odbył się pogrzeb. Oni są pochowani na cmentarzu w Markach. I teraz proszę popatrzeć na tą drogę. Tu tą drogą szedł kondukt z czterema trumnami w roku tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego przed samymi świętami i podążał do cmentarza mareckiego, ponieważ wówczas niesiono, taki był zwyczaj, że trumny były noszone. No i tak to się skończyło. Garwoliński został sam, już nie chciał zamieszkać w tej leśniczówce, ona została opuszczona, później przez kogoś podpalona i tak się skończył, skończyła się historia leśniczówki. Teraz były prowadzone badania archeologiczne w związku z przeprowadzaną tu autostradą i znaleziono, ja mam ten wynik tych badań, znaleziono szereg przedmiotów, które świadczyły o tej leśniczówce. Między innymi egzotyczny dla nas, powiedzmy, przy, przy, przybornik jak patelnia e, gliniana. No jeszcze taki, a jednak kiedyś były gliniane patelnie i, i tam smażono. No i tak by to wyglądało sprawa Garwolińskiego.